Dzień dobry, Agata Zbrożek, zapraszam na weekendowy przegląd wydarzeń kulturalnych. 18 grudnia o 18 na kanale YouTube Kadeku odbędzie się 15. Kutnowski Koncert Kolęd i Pastorałek. Uczestnicy mogą zgłaszać się do 12 grudnia. Szczegóły konkursu na stronie Kadeku. Centrum Kutna rozbłysło kolorowymi lampkami i dekoracjami. 6 grudnia oficjalnie uruchomiono iluminację. Z tej okazji pojawił się prezydent Zbigniew Burzyński wraz z zastępcami Zbigniewem Wdowiakiem i Jackiem Boczkają. W Kutnie działa już lodowisko. Wejścia na tafle odbywają się o pełnych godzinach. Bilet normalny kosztuje 9 zł, a ulgowy 7 zł. Lodowisko czynne jest 7 dni w tygodniu. Z okazji dwudziestolecia podstrefy Kutno, Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, odbędzie się konkurs plastyczny Fabryka Marzeń. Do udziału zapraszamy dzieci i młodzież w wieku od 5 do 15 lat. Do wygrania bony podarunkowe do sieci salonów Empik. W Kadeku rodzinne warsztaty dekoracji świątecznych w piątek i sobotę. W niedzielę w Centrum Teatru Muzyki i Tańca spektakl Kryształowa Królowa Śniegu oraz Teatr Tańca Seventh Heaven. W Centrum Kultury Gminy Kutno moc atrakcji. W piątek odbędą się warsztaty rękodzieła Bombka z Powertexu. W sobotę warsztaty dla dzieci dekorujemy wianki i świąteczne szycie. W niedzielę tworzenie świec i koncert zespołu Powidoki i Trębacza. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia za tydzień.